W województwie łódzkim jest jeden przypadek zarażenia koronawirusem. Wiadomo, że pacjentka to młoda kobieta. Teraz łączymy się z Urzędem Wojewódzkim w Łodzi, gdzie zaczyna się briefing wojewody Tobiasza Bocheńskiego, wojewódzkiego inspektora sanitarnego Urszuli Sztuki-Polińskiej oraz dyrektor Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Doroty Gajewskiej. Na miejscu jest nasz reporter Piotr Krysztofiak.
Kryzysowego w Łódzkim Urzędzie Wojewódzkim, pani Dorota Gajewska. Oddaję głos panu wojewodzie.
Statystyki.
Aha, jeszcze tak bieżąca statystyka z dzisiejszego poranka to jedenaście osób hospitalizowanych, pięć osób objętych kwarantanną i pięćset sześćdziesiąt pięć osób przebywających w tej chwili na terenie województwa w nadzorze epidemiologicznym.
To są dane z ósmej rano. Szanowni Państwo, spotkaliśmy się dzisiaj, żeby Państwa poinformować, iż mamy do czynienia z pierwszym potwierdzonym przypadkiem koronawirusa na terenie województwa łódzkiego, dokładnie w Łodzi. Jest to młoda kobieta, która jest hospitalizowana w szpitalu Biegańskiego. Dzisiaj została poddana testom. Test wykazał, iż otrzymała wynik pozytywny na koronawirusa. Chciałbym powiedzieć, iż pacjentka wykazała się dużą odpowiedzialnością obywatelską, dlatego że sama zgłosiła się do szpitala, wiedząc, że miała kontakt z osobą zarażoną, u której zdiagnozowano koronawirusa. Nie chodzi o nikogo z osób, które są na terenie Polski. Miała ona kontakt z osobą chorą na terenie innego kraju, była to Norwegia, z której tutaj wróciła, gdy tylko się dowiedziała o tym, że miała kontakt z osobą chorą. Niezwłocznie stawiła się na izbę przyjęć Szpitala Biegańskiego, gdzie lekarze natychmiast poddali ją hospitalizacji, a dzisiaj przeprowadziliśmy badania i dlatego widzimy się tutaj. Chciałbym poza tym poinformować Państwa o szeregu, zanim będą pytania, o szeregu działań, które zostały podjęte po tym, jak Państwo wszyscy wiecie, po briefingu pana premiera Morawieckiego. Chciałbym Państwu powiedzieć, że rano podpisałem kolejne decyzje, łącznie cztery, które odwołały imprezy masowe przy udziale publiczności. Dotyczy to trzech meczów piłkarskich oraz meczu piłki ręcznej. Obie imprezy miały objąć osiemnaście i pół tysiąca osób. One zostały odwołane i z tego co wiem na teraz odbędą się bez udziału publiczności. Oprócz tego wdrażamy to, o czym mówił pan premier, to znaczy po pierwsze jest przygotowywane i zostanie wydane polecenie dla jednostek samorządu terytorialnego, które spowoduje od poniedziałku zamknięcie żłobków na terenie województwa łódzkiego. Od jutra te żłobki powinny nie funkcjonować, jedynie doraźnie przyjmować dzieci rodziców, którzy nie byli w stanie w tak krótkim terminie zapewnić swoim pociechom opieki. Oprócz tego zostanie wydana przeze mnie decyzja, która na podstawie odrębnej ustawy zamknie wszystkie kina, muzea, teatry i inne miejsca działalności artystycznej i kulturalnej na terenie województwa przez najbliższe czternaście dni. Decyzja dotycząca żłobków to też czternaście dni. Chciałbym zwrócić uwagę, chciałbym zwrócić uwagę, iż nie ma sprecyzowanej, legalnej i zamkniętej definicji działalności artystyczno-kulturalnej. Ustawa tylko je wskazuje. Dlatego apeluję do wszystkich, którzy w takich wydarzeniach w galeriach sztuki, muzeach czy w innych miejscach chcieliby brać udział lub takie wydarzenia organizowali, aby odłożyli to i nie robili tego na terenie województwa. Szczegółowa informacja, jak i polecenia spłyną do jednostek samorządu terytorialnego dzisiaj. Także oddam głos pani inspektor. Tutaj, pani inspektor.
Szanowni Państwo, pan wojewoda wspomniał o badaniach wymazów, czyli materiału biologicznego, który pobierany jest od pacjentów, pacjentów hospitalizowanych, bo tylko od pacjentów hospitalizowanych wykonujemy badania w Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Laboratorium jest doskonale przygotowane, jest to drugiej klasy laboratorium bezpieczeństwa, ale ze wszystkimi tymi zabezpieczeniami, które są potrzebne do badania wirusa. Laboratorium wykonuje codziennie po kilkanaście do kilkudziesięciu badań. Do dnia dzisiejszego wykonaliśmy czterdzieści cztery takie badania. Aktualnie po południu, wieczorem będą wyniki z następnej tury serii badań. Właśnie w tych badaniach dzisiejszych dopołudniowych stwierdziliśmy dodatni wynik u pacjentki, o której mówił pan wojewoda.
Dobrze, czy są jakieś pytania? Może pani powtórzyć pytanie?
Jest drugie laboratorium w Szpitalu Biegańskiego?
W jakim stanie jest ta pacjentka? Jaki jest
Jest w stanie dobrym.
Dzisiaj też zostało zamknięte przedszkole numer dwieście trzydzieści jeden. Tam była informacja, że jedno z dzieci miało mieć kontakt z osobą zakażoną z Norwegii, również z Norwegii. Czy te, zatem to należy łączyć? Czy ta pani jest powiązana, związana jakoś właśnie z, z tym dzieckiem i z sytuacją w przedszkolu dwieście trzydzieści jeden?
Proszę Państwa, dzisiaj na terenie Łodzi zostało zamknięte przedszkole, jak i czasowo zamknięta przychodnia, która została poddana przez służby sanitarne dezynfekcji. Ja chciałbym po pierwsze podziękować służbom sanitarnym łódzkim, epidemiologicznym za te działania, bo proszę zwrócić uwagę, że rano nie mieliśmy żadnej informacji o wyniku pozytywnym, jeżeli chodzi o diagnozę koronawirusa. Zatem służby zadziałały prawidłowo. Mając podejrzenie informacji ze Szpitala Biegańskiego, niezwłocznie podjęły sanepid już w nocy, zresztą po północy podjął pierwsze działanie, jednakże z dyrekcją obu placówek, o które pan pytał, udało się skontaktować dopiero dzisiaj około godziny szóstej rano, po szóstej rano. Zostały podjęte działania w celu zamknięcia tych placówek, aby nie było ryzyka jakiegoś dalszego kontaktu, dlatego że jeżeli mam, mówimy o tej chorobie, to naszym podstawowym celem jest niedopuszczenie do zwiększenia liczby przypadków albo jak najmniejszego zwiększenia liczby przypadków koronawirusa w Polsce. Zatem zostały te działania podjęte mimo braku informacji pozytywnej dotyczącej koronawirusa, jednakże tak mogę teraz powiedzieć, że chodziło o kontakt z jedną z osób, które miały z tą panią, o której dzisiaj mówimy, kontakt. Tak, zgadza się.
Jesteście Państwo dziennie przeprowadzić i czy jeśli ktoś chce zrobić taki test na terenie Łodzi, to nie ma, to, to zrobi ten test, nie ma problemu?
Nie ma żadnego problemu. Stacja epidemiologiczna jest zaopatrzona, laboratorium, jak i Szpital Biegańskiego w testy. Jednakże chciałbym zauważyć, że tutaj postępujemy, panie redaktorze, zgodnie z wytycznymi Sanepidu, jak i Ministerstwa Zdrowia i nie przeprowadzamy testów profilaktycznie. Jeżeli ktoś nie ma żadnych objawów, nie ma informacji, że miał kontakt z kimkolwiek, z jakiegokolwiek kraju, gdzie występuje koronawirus, to profilaktycznie takich testów się nie przeprowadza, zgodnie z wytycznymi obecnie obowiązującymi.
Czy ta młoda kobieta, o której mówimy, miała jakieś objawy, które mogły sugerować, że to właśnie koronawirus?
Z moich informacji w pierwszym, dopóki się nie zgłosiła, to nie miała tych objawów.
Jakieś?
No teraz to ma wynik pozytywny, stan jest dobry, inne rzeczy są objęte tajemnicą lekarską, z tego co ja wiem. Musimy szanować też prawa tej pani. Tyle informacji, ile ja jestem w stanie państwu przekazać, tyle przekażę, ale tak, oczywiście jest hospitalizowana, oczywiście. Dopóki nie zostanie wyleczona z koronawirusa, nie może być mowy o żadnym wyjściu ze szpitala.
Czy szukacie Państwo ludzi, którzy mieli kontakt z tą pacjentką?
No właśnie, bo wcześniej była informacja, ja wejdę słowo, wcześniej była informacja o tym, że i nauczyciele z tego przedszkola, i rodzice, i dzieci również zostały objęte nadzorem służb sanitarno-epidemiologicznych.
My... Mhm. Może pan inspektor odpowie, ja tylko dodam, że nie tylko, że szukamy, ale my większość tych osób wiemy, kim są. Tak, proszę.
Tak, szanowni Państwo, to jest dochodzenie epidemiologiczne. W przypadku podejrzenia lub potwierdzenia zakażenia, oczywiście to dochodzenie epidemiologiczne dużo wcześniej się rozpoczyna. Identyfikujemy takie osoby, które miały bliski bądź pośredni kontakt i w związku z tym te osoby wszystkie będą zidentyfikowane, a może już nawet większość jest i będzie objęta stosownymi procedurami. Będą to albo kwarantanny, będzie to nadzór epidemiologiczny, a nawet może izolacja.
Czy są już jakieś decyzje w stosunku właśnie do rodziców i dzieci, którzy, e, które są z tego przedszkola co do nadzoru albo kwarantanny?
Z informacji, które otrzymaliśmy od powiatowego inspektora, takie decyzje już zapadły i te osoby są zresztą odizolowane. Zresztą one same, zanim te decyzje, zanim w ogóle był wynik już od wczoraj, same znajdowały się w mieszkaniach i nie przemieszczały się po terenie miasta, bo rozumiały sytuację. Ale tak, decyzje zapadły i chciałbym też przypomnieć to, co wszyscy podkreślamy. Kwarantanna czy nadzór epidemiologiczny to nie są żarty. Apelujemy o nieprzemieszczanie się, niełamanie tych zasad. Jeżeli ktoś będzie łamał zasady kwarantanny, będziemy korzystać ze wszystkich środków, które nam przysługują, łącznie z mandatami karnymi. Policja jest informowana stale w kontakcie ze służbami epidemiologicznymi. Wiemy, ile osób jest w kwarantannie, gdzie te osoby są. Jeżeli będą się oddalały, nie będziemy mieli takiej informacji, będziemy wymierzać stosowne kary administracyjne i finansowe, dlatego że osoby, które się oddalają z miejsca kwarantanny, zagrażają wszystkim pozostałym.
Ile osób w związku z tym potencjalnym źródłem zakażenia zostało objętych albo kwarantanną, albo nadzorem?
Tych danych statystycznych teraz nie jesteśmy w stanie panu udostępnić, jednakże, jednakże wiemy, ile osób zostało podanych w kwarantannie, a ile nadzorowi epidemiologicznemu, a teraz za wcześnie jest, żeby podawać te statystyki.
Kiedy te osoby wróciły Norwegii?
Z Norwegii wróciły dziesiątego. Czy jeszcze są jakieś pytania? Także jak Państwo widzą, bardzo szybko pani została zdiagnozowana. To jest młoda kobieta.
Ale możemy mówić, że to jest mama tego dziecka.
Proszę Państwa, na razie na tym etapie przekazałem Państwu naprawdę takie informacje, które powinny Państwu wystarczyć. Musimy pamiętać, że to są też prawa pacjenta i nie... Tak, prawa pacjenta i też no, prawa człowieka elementarne do prywatności. Nie możemy wszystkiego opowiedzieć o tej rodzinie w tym momencie, jednakże zagwarantuję Państwu, że służby o wszystkim wiedzą i wszystkie kontakty diagnozują.
Tak więc, jak słyszeliśmy, w województwie łódzkim jest jeden potwierdzony przypadek zarażenia koronawirusem. Młoda kobieta jest hospitalizowana w szpitalu imienia Biegańskiego, jest w stanie dobrym. Sama zgłosiła się na badania po tym, jak miała kontakt z osobą zarażoną z Norwegii. Zgodnie z procedurami zidentyfikowane zostały osoby, które miały bliski kontakt z pacjentką. Są odizolowane. jedenaście osób w województwie łódzkim hospitalizowanych jest z kolei z podejrzeniem koronawirusa, a działające w Łodzi laboratorium wykonało do tej pory czterdzieści cztery badania. Wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński zaapelował do osób objętych kwarantanną, by jej przestrzegały, aby nie narażać innych osób.
Radio Łódź.